Na program zaprasza szlagierowy sklep kropka p l. Jedyny tak szlagierowy sklep. trzydzieści dwa siedem dziewięćset dziewięćset.
Ponieważ Barbórka zbliża się szybkimi krokami, nasz gość w studio, Rafał Lincner, już powie o tym, co się będzie drugiego działo w niedziela właśnie w Bytomiu w karczmie Biesiadnik.
Tak jest, już w Bytomiu od godziny szesnastej czekam tam na was. Będzie tam biesiada w formie karczmy w starym stylu, wielowiekową tradycją.
Czyli dobry styl, wielowiekowa tradycja. Wprawdzie młody prezes tej karczmy, bo to tak się nazywa ta funkcja, ja?
Tak jest, mam zaszczyt być prezesem tej karczmy, byda to wszystko prowadzić, ale nie są też z aniołkami i też z zespołem B A R.
I Gienkiem Loską. Ja powiem, oprócz tego, że on będzie prowadzić ta cała impreza, to powiem także, kochani Państwo, że będzie tam śpiewanie na żywo, jak to na tego typu karczmach bywo, ze śpiewnika Śląsko Biesiada Rafała Lincnera.
Tak jest i tam znajdują się w tym śpiewniku wszystkie te piosenki, które na pewno znacie, typu Andzia, typu Wesoły Mosteczek i tak dalej, i tak dalej.
Słuchajcie, wesoły mosteczek i ono, ono, ono. Słuchajcie, będzie jedzonko pyszne. Tak jak to na biesiadach bywo, ja już to godą, ale będzie golonko, chleb z tustym, pyszne ogórki, w ogóle jednym słowem będzie się działo. Rafał, ja powiem tak, ty wchodzisz o godzinie szesnastej, bawisz ludzi.
Tak jest.
Będą też, kochani Państwo, konkursy, atrakcje i oprócz tego twoje aniołki.
Tym razem w roli kontrapunktów, to też, też, też jest w roli, że tak powiem, tradycyjnej, wystąpią tym razem te nasze aniołki w roli kontrapunktów, no i też tak zwanej policji piwnej.
Policja piwno, kontrapunkty i bardzo tradycyjny, fajnie dzisiaj na górnika obleczony Rafał Lincner. Robił żeś na grubie?
Wiesz co, nie przerobiłem tam ani jednej godziny, jeżeli chodzi o fedrowanie, ale tam my sesję mieli, masa innych rzeczy nagrywali.
Miał tam masa innych rzeczy, czyli taki e, górnik z kalendarza. Ja wam powiem, że ja na grubie też był przez chwilę, ale skutecznie po klucz od filara żeglotał. Słuchajcie, ale my się bawimy, tym bardziej, że ta Barbórka o godzinie dwudziestej dwadzieścia pięć w tym Biesiadniku przekształci się w program na żywo dla telewizji T V S, w który to program z największą przyjemnością włączę się ja jako prezenter i bądźcie Państwo z nami przed telewizorami. Będzie się działo, będą śpiewy, będą gwiazdy listy śląskich szlagierów. Między innymi ty, Rafał, pojawi się tam także Mariusz Kalaga, Mirek Szołtysek, Beata i Marcin, Śląskie Bajtle, słuchajcie, zespół B A R z Gienkiem Loską, Śląskie Trio Petra Szefera O, Mirek Szołtysek bydzie tyż, musza wōm pedzieć.
No i oczywiście Tere, Teresa Werner, tak jest.
Teresa Werner, oczywiście. Kochani Państwo, pedzieli my wam prawie wszystko, a dla Państwa pozostaje barbórkowy obowiązek być z nami przed telewizorami o godzinie dwudziestej dwadzieścia pięć w niedzielę, a o szesnastej w Biesiadniku.